Ale zobaczyłem niedawno, że pan Karol do mnie napisał wiadomość. Chyba chciał podkręcić jakiś temat, ale się nie dałem. A wiem, że pan nie będzie eskalował konfliktów, to od pana z chęcią odbiorę.
Dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
No jak tam, Krzysiu, wczorajszy dzień spędziłeś?
No, odpoczywaliśmy trochę mentalnie, odpoczęliśmy po ostatnim meczu i teraz jesteśmy gotowi na mecz numer 3.
Jak żyjesz?
Dobrze, a ty jak?
Dobrze. Napinam gumę. O, zawsze, od pana zawsze odbieram. Ale zobaczyłem niedawno, że pan Karol do mnie napisał wiadomość. Chyba chciał podkręcić jakiś temat, ale się nie dałem. A wiem, że pan nie będzie eskalował konfliktów, to od pana z chęcią odbiorę.
To panie Adamie, to dużo tutaj tego jest. I tak by jakoś pan poprowadził po tym świecie, bo wydaje się, że co, że jest raz, dwa, trzy, startujemy transmisję, ale żeby mówić, to coś trzeba wiedzieć i co tu jest.
No. No nie no, ja jestem fanem przepisywania od lat. No, to może już jest jakaś przestarzała taka szkoła trochę, ale ja pamiętam lepiej, jak mam przepisane. Także siedzę dużo i o, tutaj mam taki zeszyt. On zresztą obejmuje 3 ostatnie sezony. Nie, 4 nawet. 4 nawet i tak sobie tutaj przepisuję. Wszystkie mecze mam wpisane, kto grał, ile zdobył punktów, ile ma asyst, zbiórek.
Dzień dobry, mnie interesuje, co to są minusy i plusy. Co to jest?
Minus to jest porażka, a plus to jest zwycięstwo.
Okej. A to jest mecz, tak?
Tu są same fakty, tak, tu są poszczególne mecze, poszczególni zawodnicy. Także wszystko to mam gdzieś tam zgrupowane na dwóch kartkach i potem w czasie transmisji łatwiej też do tego dotrzeć. Jak szukam, ile było asyst najwięcej w meczu zawodnika, to od razu to mam, tak? Także, a tutaj mam jeszcze takie dwie wyświechtane karteczki z sylwetkami zawodników, które się przelały się na drugą stronę w tych zespołach, bo było tyle zmian. No i to służy przez cały sezon, aż musiałem w Zastalu tutaj zmieniać nazwę, prawda, bo żeby było, bo tyle tych zmian było. Także no gdzieś tam ta praca jest wykonywana, zanim to się zacznie, no żeby jak najwięcej o tej koszykówce można było Można było powiedzieć. Coś jeszcze mam? Nie, to wszystko.
Teraz cztery długopisy.
I pisaczki mam kolorowe. No na każdą kwartę mam inny. Ostatnio sobie kupiłem taki fajny zestaw, że mam różne kolory. Zawsze miałem tylko 4, a teraz mam ich 20 i bawię się także kolorkami. Także to jest taka trochę samopraca z własną głową, żeby trochę lepiej działało.
To jest tak. To jest stara szkoła, a tam jest nowa, tak? Wszystko jest...
Nie, no ja też mam tablet.
Wszystko jest...
U Tomka wszystko jest w głowie.
Ja mam w głowie wszystko.
Tomka jest wszystko w głowie.
Jak spisać doświadczenia? No można niby, można autobiografię <laughs> można by napisać.
Ale też by się jej tu nie przyniósł i nie pokazał.
Nie, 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 dokładnie.
No ale to Tomek, to ile razy tam zaglądasz do notatek, czy...
No raz po raz mi się zdarzy, raz po raz mi się zdarzy, już nawet odczytuję pomału właśnie niektóre tam cyferki i zdania i nazwiska, ale niewątpliwie bardzo się dobrze czuję przy Adamie i pewnie się czuję, bo wiem, że on ma z kolei wszystko w zeszytach, ale w głowie też ma dużo, także <laughs> jakoś tak się uzupełniamy.
A ta szatownia komentatorska, to wygląda na bardzo skomplikowane urządzenie.
To do tej pory nie wiemy, o co chodzi.
My też nie wiemy, o co tutaj chodzi.
No dobra, to
Nie, no tutaj ja mam jeden guzik, który naciskam, żeby coś powiedzieć do realizatora.
Tu są guziki, które z nas startują jakby, więc lepiej nie być.
Tu są guziki, które pokazują, że jesteśmy na antenie. Lepiej wyłączone teraz.
I tutaj głośność troszeczkę z sali, jakichś dźwięków.
I to wszystko. A reszta to tamci fachowcy, którzy są tam, wiedzą, o co tutaj chodzi. My nie wiemy. No i zestaw słuchawkowy i to cały nasz warsztat. No i monitor. Dobrze, że jest mały, bo ostatnio mieliśmy taki, co nam zasłaniał boisko. Może dlatego nie wszystko wiedzieliśmy.
No dobra, to dziękujemy i co? Niech finały trwają, tak?
No, niech trwają jeszcze trochę.
Niech trwają, dokładnie.
Mamy 5, może być 6 albo 7. Jesteśmy gotowi na 7.
Niko, przejdź tutaj! Let's go!
Dobra, ale czy te dwie ręce, bo to był kontakt chyba z dwoma rękami nawet, tak?
Ale widziałeś, że nie było posiadania na 100%.
Czyli gramy 6 sekund dalej. Dobra.
You need to be smart. How many free throws they shot, how many free throws they got? Six. So, from the 22, they got 6 free throws. You need to, some of them, they are not necessary. You need to work previously.
They made a run, right? Look at the score. It's tied. 0-0. All right? 0-0. We're good. As long as we are in a game and we stay in it, they're gonna break. All right? Now, Igor, gramy! And you roll. Come up.
Let's go, let's go.
Good shot, Scott. Good shot.
Let's go, come on, one!
Listen, three men, you are going back, four you are changing side. We did this. Go. And then Jeffrey duck in. Where is 3, 4? Okay, three, you are here, and then
Get all of them, get all of them, and tell them. Hey, get all of them and tell them. Don't celebrate. You heard me?
Go, go, go! Jimmy, Jimmy, Jimmy! Jimmy!
Listen, three men, you are going back, four you are changing side. We did this. Go. And then Jeffrey duck in. Where is 3, 4? Okay, three, you are here, and then
Get all of them, get all of them, and tell them. Hey, get all of them and tell them. Don't celebrate. You heard me?
Go, go, go! Jimmy, Jimmy, Jimmy! Jimmy!
Zwycięstwo.
Argentyńskim Stalosu Wielkopolski. Dziś to wszystko. Dziękuję serdecznie. Kłania się nisko Zbigniew Kowalczyk. Dobranoc.
Defense!